Dzień dobry, Krzysztof Petek z tej strony. Kościół włączył się w wybory. Włączył się bardzo intensywnie. Przedtem to było troszkę za woalką, tak jakby czekali, a co będzie? Oni zresztą zawsze czekają z poparciem kogoś, żeby mieć pewność, że ten ktoś wygra, albo przynajmniej przekonanie, że ma szansę wygrać, no bo po co popierać przegranych? Włączył się w kampanię w momencie, kiedy widzą, że Karol Nawrocki ma pewną szansę. Czym się kierują? No jak zwykle, jeżeli chcemy zrozumieć działania hierarchów kościelnych, biskupów, którzy w hierarchii średniowiecznej odpowiadali książętom, to nie możemy się kierować doktryną kościelną, tylko musimy potraktować instytucję Kościoła jak korporację. Korporacja, która ma przynosić zysk. Przy czym zyskiem dla korporacji kościelnej są trzy dobra. To są pieniądze, co jest oczywiste, to jest bezkarność, co jest niezwykle ważne, i to jest władza. Wpływ na władzę. Kościół tylko w jednym państwie na świecie ma władzę w sposób bezpośredni, czyli w Watykanie. Czasami szefami państw są ludzie, którzy są hierarchami kościelnymi albo są bardzo związani z Kościołem, ale nie o to chodzi tej instytucji. Ktoś powie, no nie, Kościół przy swoich poparciach bądź nie, kieruje się moralnością. I wiecie co? Nie zaprzeczę. Nie zaprzeczę, że moralnością, natomiast zaprzeczę, że jakąkolwiek etyką. Dlatego, że Kościół, mówię cały czas o instytucji, nie o jakimś hipotetycznym zbiorze ludzi wyznających podobną doktrynę religijną, nie o tym teraz mowa. Kościół jako instytucja, jako hierarchia, jako zarejestrowane stowarzyszenie kieruje się moralnością, tylko swoją, katolicką. Każda grupa, każdy kościół, każda nawet grupa przestępcza ma swoją moralność. Jeżeli dżihadyści zabijają na przykład gejów, to oni nie postępują niemoralnie, bo w ich moralności to się mieści, to jest nakazane. Dżihad tak nakazuje. Jeśli Kościół polski, specyficzny, bo to nawet nie jest ten watykański, to jest już specyficzny odłam Kościoła, Taka mutacja dziwna, która poszła w jeszcze gorszą stronę niż Watykan, moim zdaniem. Ale słuchajcie, jeżeli oni popierają konkretnego kandydata, to jest z punktu widzenia korporacyjnego moralne, bo on im zagwarantuje nadal zysk. Ile wynosi zysk Kościoła za 2024 rok? Z samego państwa polskiego wydoili 31 miliardów. Nie tam jakiś fundusz kościelny, tam 280 milionów, to są drobiazgi. To nawet nie jest jeden promil. Rzecz w tym, że oni za pomocą różnych stowarzyszeń, instytucji, dotacji, za pomocą ulg, zwolnień i zusowskich, i specjalnych zwolnień podatkowych, i prawa do sprowadzania różnych przedmiotów kultu, na przykład Maybachów. Czemu nie? Wyszli do przodu na państwie polskim 31 miliardów. Takie wyliczenia robiłem 2 miesiące temu bodaj w jednym z filmów. Mogę go tutaj gdzieś z boku zlinkować, jeżeli kogoś interesują szczegóły. Zatem Nawrocki gwarantuje im pieniądze i to, co dotychczas było nietykalność, bo naprawdę nie chodzi o to, że pojedynczy ksiądz gdzieś tam poszedł siedzieć za czyny lubieżne wobec dzieci albo za coś równie paskudnego. To są takie listki figowe, popatrzcie, naszych też wsadzają. <laughs> Ale jak mafia działa, a wsadzą pojedynczego złodziejaszka gdzieś tam wynajętego, to nie znaczy, że mafia się oczyściła. To są listki figowe. To jest tak, o popatrzcie, nie jesteśmy nadzy, no nie? Mamy tutaj listek na kolanie. I trzecia rzecz to jest władza, wpływ na władzę. Jeżeli kręgi pisowskie nadal będą mieć wpływ na choćby część stanowienia władzy i nadzieję na to, że wrócą do koryta niejako i będą mogli wziąć Polskę za pysk, no to Kościół ma tą władzę, bo to Kościół ma władzę nad PiS-em w dużym stopniu. Od tego, co księża powiedzą masowo w 13 tysiącach polskich parafii, w dużym stopniu zależy przyszłość polityczna. I ktoś powie, no ale to jak to tak jest? Kościół popiera człowieka, który jest alfonsem, oszustem, uwodzicielem, który wyjeżdżał sobie z sekretarką w różne strony świata, który jest przyjacielem, kumplem bandytów, morderców, handlarzy narkotykami, handlarzy kobietami, przemytników, kiboli pałujących, który brał udział w jakichś przestępstwach polegających na tym, że się ludzie spotykają i leją. Bójka jest przestępstwem.
No nie. To nikomu nie przeszkadza. To nikomu nie przeszkadza w tej hierarchii i to nie pierwszy raz. Przejrzyjcie sobie na przykład listę świętych, których powołał do świętości Jan Paweł II. Zresztą uczynił świętymi większą ilość ludzi niż wszyscy papieże wcześniej razem wzięci. I wśród tych świętych są zbrodniarze wojenni, sadyści mordujący, piłujący żywcem ludzi wśród ustaszów. Straszne, ale prawdziwe. Złodzieje, schizofreniczka, no, ludzie psychicznie zwichrowani. Zauważcie tylko jedno. Wśród świętych nie ma ani jednego, który otrzymałby tę świętość za rozum, myślenie, humanitaryzm. Wszyscy otrzymują tylko za wierność i za to, że działali tak, żeby się to opłacało instytucji Kościoła. I powiem szczerze, figę mi do tego, tak? Nie jestem członkiem tej instytucji, nie czuję się z nią związany emocjonalnie. Deklaruję się nie tylko jako ateista, ale jako antyteista i antyklerykał. Więc ludzie powiedzą, co ci do tego, kto jest świętym albo co robi Kościół. No nic mi do tego nie będzie, kiedy Kościół nie będzie ingerował w moje życie. I wtedy będą sobie odprawiać modły, a ja będę stał na straży wśród wielu ludzi, żeby mieli do tego prawo. Drodzy Państwo, każdy z Was ma prawo być religijnym albo nie. Wyznawać dowolną religię albo ideologię, jeśli one nie łamią prawa i nie niszczą norm społecznych. I figę mi do tego. Mogę się z wami nie zgadzać, ale do końca życia będę walczył, żebyście mieli prawo wyznawać dowolną religię. Jak się będziecie modlić do siódmej deski w swoim płocie skierowanym na wschód, to przeczekam wasze modły, żeby z wami porozmawiać później. Najwyżej zapytam, bo religioznawstwo mnie interesuje, dlaczego do siódmej. Ale to wasza sprawa. Ale nie każcie mi tego szanować. No, po prostu tym bardziej w tym momencie, kiedy hierarchia kościelna bandziora czyni swoim kandydatem na prezydenta, bo po prostu jej się to opłaca. Jeśli tak, to ich sprawa. Każdy może być świętym, błogosławionym, bo im się to opłacało. Trąbią jednak przy tym o moralności. I to mi się nie podoba. Dlatego, że ludzie nie rozróżniają pomiędzy moralnością a etyką. Moralnością, czyli normami obowiązującymi w pewnej grupie, także przestępczych grupach, jakimi niewątpliwie jest hierarchia kościelna, Dlaczego? Jeżeli interesuje Was, dlaczego jestem w stanie wykazać prawnie, że hierarchia kościelna to zorganizowana grupa przestępcza, to napiszcie w komentarzu, a ja to wykażę. I wtedy możecie ze mną polemizować, kłócić się, spierać. Tylko błagam, nie piszcie już, jak się ze mną nie zgadzacie, że mam krzywy pysk. No mam. No mam. <laughs> Słuchajcie, znowu się to pojawiło ze 3 razy pod poprzednim filmem. Naprawdę ludzie nie mają argumentów przeciwko temu, o czym mówię. I mówią, nie zgadzam się z tobą, bo masz krzywą gębę. No ja nie jestem w top model. Nie muszę być ładny, mam lewe oko, bo w czasie jednej z akcji survivalowych, szkoleniowych wyrwałem sobie kawał gałki ocznej gałęzią. Mam coś tutaj nie tak, bo przy ekstrakcji zębów naruszyli mi nerwy. No i co mam zrobić? Zasłaniać się? No dobra, to tylko dygresja. Nie życzę sobie, żeby w przestrzeni publicznej ludzie mówili o moralności, nawołując jednocześnie do głosowania na Nawrockiego. Bo wtedy mówią o moralności bandyckiej, moralności grup przestępczych, moralności półświatka. Nie chcę, żeby taki facet miał prawo mówić, że mnie reprezentuje w świecie. Dlatego, że przy ludziach kulturalnych stoi etyka. To, co społeczeństwo stworzyło jako ponadmoralne normy, czyli etyka stworzona przez setki lat, etyka, która mówi, jak się nie krzywdzić, jak współżyć z innymi, żeby nie robić komuś krzywdy i żeby zajmować się wspólnotą, żeby epatować, emanować wręcz empatią, współodczuwaniem. Nie będę tutaj uczył. Ci ludzie czasami, ci hierarchowie są ponoć po jakichś studiach, chociaż ja uważam, że studia typu teologia to nie są studia, no bo jak można studiować przedmiot, który nie istnieje, którego nie można nawet dowieść, to czemu nie ma grzydaczologii? Ja też mogę powiedzieć, że grzdacz istnieje i rządzi światem. Więc te ich studia są psu na budę, bo tam niby jest filozofia, a nic nie wiedzą o prawdziwej filozofii. Kiedyś muszę sprawdzić, czego oni się naprawdę uczą, <laughs> ale pewnie osiwieję do reszty potem. I pozwólcie, że jeszcze trzy słowa, zanim podsumuję sprawę. O tej hierarchii, o tych ludziach, o sposobach ich widzenia świata opowiadam w wycinance. Tutaj mój bohater detektyw prowadzi śledztwo wśród wysokich hierarchów kościelnych w Polsce. To nie jest gdzieś, gdziekolwiek, to są konkretni ludzie, chociaż parę nazwisk zmieniłem.
Miałem okazję spotkać pewnego biskupa, który przyszedł na moje spotkania autorskie. Mam tych spotkań około setki rocznie, także dla dorosłych, nie tylko dla młodzieży, dla dzieci. I kiedyś właśnie byłem na takim spotkaniu, na wschodzie Polski zresztą, i opowiadałem o różnych sprawach, także związanych z marketingiem społecznym, jak promować pewne postawy. Po spotkaniu pan biskup przychodzi, przedstawia się, no to ja też kulturalnie, chwilę porozmawialiśmy, bardzo wysoko ocenił to, jak mówię, co mówię, na ile to jest skuteczne we wpływaniu na ludzi i mówi, wie pan co, a jakbym tak poprosił pana o taką usługę, oczywiście odpłatną, gdyby pan tak ocieplił mój wizerunek, żeby pan pokazał mnie jak takiego człowieka ciepłego, ludzkiego, swojskiego, czy to jest możliwe? Ja mówię mu, no wie pan, teoretycznie to jest możliwe, ale musi pan mieć świadomość, że ja jestem ateistą. A on tak się rozgląda, rozgląda, mówi, panie, a pan myśli, że ja to co? I wtedy się odwróciłem i odszedłem. Jak to mawiał, pamiętacie 07 zgłoś się? Borewicz kiedyś powiedział to takiego księdza, bo ja, proszę księdza, nie lubię oszukiwać nawet nie swojego Boga. I ja też nie lubię oszustów, ja nie lubię ludzi załganych. Jest biskupem, jest księciem Kościoła i przyznaje się wobec dziennikarza, publicysty, wprawdzie na uboczu, ale przyznaje się, że jest ateistą, więc nie wziąłem tego zlecenia. Łaskawie nie powiem, który to był, zresztą on już nie pełni tej funkcji. W wycinance pokazuje te mechanizmy, pokazuje opór przeciwko pomocy w ściganiu zbrodniarza. Tylko dlatego, że jest jakoś związany z kościelną hierarchią. Link do tej książki znajdziecie w pierwszym komentarzu pod filmem. Co dalej? Drodzy hierarchowie kościelni nawołują do głosowania na <laughs> tak, to byłoby miłe, na Nawrockiego. Nawołują, bo on będzie im się opłacał. Nie mają na myśli niczego związanego z etyką, z dobrem ludzi. Mają to głęboko pod sutanną. A my kierujmy się prawdziwą etyką. I nieważne, w co wierzycie, kogo kochacie, jeżeli chcecie żyć w państwie spokojnym, mądrym, dającym prawa człowieka, no to wybór jest jeden. W niedzielę idziemy trzaskać. Tak to widzę.